Intencja i czujność są drogą do doskonałości. Pan powiedział: Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Ci, którzy nie zdają sobie sprawy, jak wielka jest Jego miłość do nas, ci, którzy nie wiedzą, co On objawił, być może powiedzieliby: to przenośnia, Jezus przesadził, powiedział coś nie do pomyślenia, coś niemożliwego. Tak nie jest. Bóg nie wypowiada bezużytecznych słów. Pan nie powiedział ani jednego słowa za dużo, gdy rzekł: Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Myślał o życiu swojej woli Bożej, inaczej by tego nie powiedział. Woli Bożej, która musi w nas wzrastać w takim stopniu, w jakim ją poznajemy. Dlatego bez lektury pism Luizy Piccarrety jest to niemożliwe. To Pan mówi tak do niej. Przebadaj żywoty tylu świętych, ilu chcesz, albo przejrzyj książki z dziedziny religii. W żadnej z nich nie znajdziesz cudów mojej woli działającej w stworzeniu, ani stworzenia w niej działającego. Tom 14 Księgi Nieba, 6 października 1922 roku. On tak mówi. To piękne wyzwanie, które podejmuje Jezus. Te prawdy muszą stać się w nas krwią naszej krwi, życiem naszego życia. Mają w nas wzrastać w takim stopniu, w jakim tego chcemy, to znaczy w jakim tego pragniemy we wszystkich rzeczach i w każdej chwili. Niezbędną podstawą tego wszystkiego jest jasne przekonanie o tym, kim jest On i kim jesteśmy my. On jest tym, który jest. My natomiast jesteśmy absolutnym zerem, niczym przed Bogiem. Przed Bogiem to nic może mieć tylko dwie rzeczy: pragnienie i gotowość. Gotowość, inaczej dyspozycyjność, czyli całkowite oddanie się w ręce Pana, aby On mógł dokonać w nas wszystkiego.
Dlatego Jezus mówi do Luizy i to wielokrotnie jej powtarza: jeśli mi pozwolisz, chcę być w Tobie jednocześnie aktorem i widzem. Życie w woli Bożej oznacza pozwolić Jezusowi, aby żył w nas swoim wewnętrznym życiem. Pozwolić, aby Jego życie stało się naszym życiem. Żeby jednak wola Boża była prosta i przyjemna i abyśmy mogli ją coraz bardziej miłować, Pan w pismach Luizy uczy, że trzeba ją coraz bardziej poznawać, wkraczając w krąg woli Bożej. Jak należy to czynić? Umysłem i sercem, za pomocą intencji i zatrzymując się, aby kontemplować jej niekończące się zalety i przymioty. Luiza mówi w czwartym tomie Księgi Nieba, 23 grudnia 1900 roku. Mój słodki Jezu, chcę Ci powiedzieć, że gorąco pragnę Ciebie i Twojej świętej woli. A jeśli mi tego udzielisz, uczynisz mnie w pełni usatysfakcjonowaną i szczęśliwą. On zaś dodał: Ty w jednym słowie uchwyciłaś wszystko, prosząc mnie o to, co jest największe w niebie i na ziemi. Pragnę i chcę ukształtować Cię bardziej w tej świętej woli. I aby moja wola stała się dla Ciebie słodsza i przyjemniejsza, wejdź w krąg mojej woli i przyjrzyj się jej różnym zaletom, zatrzymując się raz na świętości mojej woli, raz na dobroci, raz na pokorze, raz na pięknie, a raz na spokojnym zamieszkaniu, które daje moja wola. I w tych przerwach, które zrobisz, będziesz nabywać coraz więcej nowej i niezwykłej wiedzy na temat mojej świętej woli. I będziesz tak do niej przywiązana i tak w niej zakochana, że nie wyjdziesz z niej już nigdy więcej. To przyniesie ci dużą korzyść. Przebywając w mojej woli, nie będziesz musiała walczyć ze swoimi namiętnościami i nieustannie się nimi niepokoić, ponieważ choć wydają się one wymarłe, odradzają się ponownie, silniejsze i bardziej żywe.
Jednak bez walki i bez huku umierają łagodnie, gdyż wobec świętości mojej woli namiętności nie mają odwagi się ukazać i same tracą życie. A jeśli dusza odczuwa ruch swoich namiętności, jest to znak, że nie zamieszkuje stale w obrębie mojej woli. Wychodzi z niej, ucieka do własnej woli i jest zmuszona odczuwać smród swojej zepsutej natury. Kiedy natomiast będziesz tkwić w mojej woli, zatroszczysz się o wszystko, a twoim jedynym zajęciem będzie miłowanie mnie i bycie przeze mnie miłowaną. Zatrzymajmy się, aby zasmakować i przemyśleć te prawdy. Nawet w najmniejszym zdaniu, jeśli będziemy uważni, odkryjemy skarby, których sobie nie wyobrażaliśmy. Dlatego będziesz nabywać coraz więcej nowej i niezwykłej wiedzy na temat mojej świętej woli i będziesz tak do niej przywiązana i tak w niej zakochana, że nie wyjdziesz z niej już nigdy więcej. Pewien biskup powiedział: wydaje się, że ci, którzy czytają pisma Luizy, są szaleni. Tak, proszę pana, ma pan rację, są szaleni. Te pisma są jak wysokoprocentowy trunek i dlatego można nawet dostać kaca. Chodzi o to, żeby umieć je czytać, pamiętając zawsze, kim jest On, a kim jestem ja. Należy je czytać nie tylko po to, żeby wzbogacić swoją erudycję, czy od razu stać się nauczycielem. Nie jest to konieczne. Należy czytać je z pragnieniem, aby lektura stała się w nas miłością i życiem. Jeśli wiara nie staje się miłością i życiem, to co to za wiara? Dusza musi wpatrywać się w Jezusa, aby całkowicie Go do siebie przyciągnąć. Ale żeby znaleźć Jezusa, trzeba udać się do Matki. Pan mówi nam: szukaj mnie w Matce, idź do mamy, a nie zbłądzisz. Jest to prosta i bardzo bezpieczna ścieżka. W przeciwnym razie możemy się pomylić, sądząc, że znaleźliśmy prawdziwego Jezusa, a zamiast Niego znajdujemy tylko siebie samych, udających Jezusa. Znajdujemy nasze własne ego.
Istotnie, mama mówi do Luizy w czwartym tomie Księgi Nieba 21 sierpnia 1901 roku. Córko moja, przyjdź do mnie, a znajdziesz drogę i Jezusa. Co więcej, chcę ci wyjawić tajemnicę, jak można stale przebywać z Jezusem i żyć ciągle, nawet na tej ziemi, w radości i szczęściu. Skup się w swoim wnętrzu, tak abyście byli na świecie tylko ty i Jezus i nikt inny, komu masz się podobać, dogadzać i kogo masz miłować. Tylko od Niego samego masz się spodziewać odwzajemnienia miłości i bycia usatysfakcjonowaną we wszystkim. Tylko Boga powinniśmy miłować na 100% naszych zdolności miłowania, bo w przeciwnym razie nasze ja nam się wymknie i wyjdzie na zewnątrz. A to właśnie nasze ja powoduje zamieszanie, stawia przeszkody, wprowadza niezgodę i nieszczęście. A więc mama uczy nas tej tajemnicy. Żyj tak, jakby nie było nikogo innego na świecie oprócz Jezusa i ciebie. Tylko Jego masz się starać zadowolić, tylko Jemu masz się przypodobać i nie zwracaj uwagi na nic innego. Nie oznacza to, że mamy ignorować lub źle traktować innych ludzi. Oznacza to, że to Jezusa powinniśmy odnajdywać w naszym bliźnim. To Jezus na nas czeka w danej osobie, w danym stworzeniu. To Jezusowi mamy służyć w drugiej osobie. To Jezusa mamy zadowolić. On mówi do nas: przynieś mi radość za pośrednictwem tych oto moich stworzeń. To, co im uczyniłeś, uczyniłeś mnie. Dlatego nigdy nie oddzielajmy stworzenia od Stwórcy. Niech to będzie naszą intencją, niech to będzie naszym celem we wszystkim. Powinniśmy być zwierciadłem Boga. Powinniśmy być zwierciadłem dla siebie nawzajem. Co inna osoba powinna we mnie widzieć? Powinna we mnie widzieć Jezusa. Panie, kto na mnie patrzy, niech widzi Ciebie. Kto mnie słucha, niech słyszy Ciebie. Kto mnie szuka, niech znajdzie Ciebie. A co ja powinienem widzieć w drugiej osobie? Powinienem widzieć Jezusa, jak On sam powiedział: kto mnie widzi, widzi i Ojca.
Spójrzcie, sam Jezus jest lustrem. Jego człowieczeństwo jest lustrem Jego boskości. Często mówi się, że powinniśmy widzieć Chrystusa w naszym bracie. Ale ja mówię, zacznijmy od czegoś bardziej interesującego. Zadbajmy o to, aby nasz brat mógł zobaczyć w nas Jezusa. To jest jeszcze bardziej interesujące. Tak więc mama mówi dalej w cytowanym fragmencie. Jeśli przyjmiesz taką postawę, ty i Jezus, nie będzie już wywierać na ciebie żadnego wrażenia to, czy jesteś otoczona pogardami czy pochwałami, obcymi czy krewnymi, przyjaciółmi czy wrogami. Tylko Jezus będzie całym twoim szczęściem i tylko Jezus wystarczy ci za wszystkich. Córko moja, dopóki wszystko, co istnieje na tym świecie, nie zniknie całkowicie z duszy, nie będzie mogła ona znaleźć prawdziwego i wiecznego szczęścia. To jest wskazówka, którą daje nam nasza mama. Mamy patrzeć na słońce, aby być tak oślepionym, żeby spoglądając wokół siebie, a nawet na siebie, nie widzieć nic poza światłem. Jak to się dzieje, gdy jesteśmy oślepieni, gdy patrzymy na słońce. Tak samo ma być z nami. Potrzebne są odwaga, wierność i najwyższa czujność, żeby śledzić to, czego Bóg dokonuje w duszy. Tom 6, 6 czerwca 1904 roku. Krótko mówiąc, ta ciągła czujność jest prawdziwym męczeństwem, męczeństwem i wysiłkiem wkładanym w utrzymanie uwagi. Wysiłkiem uwagi, aby nie ukraść Jezusowi niczego, żadnej chwili ani żadnej rzeczy i nie dać satysfakcji własnemu ja, ale dać satysfakcję jedynie Jemu, gdyż kto oddał swoją wolę Panu, powinien zawsze dawać Mu swobodę czynienia tego, co On chce. Dlatego Jezus mówi: Córko moja, jeśli dusza oddała mi swoją wolę, nie ma już więcej prawa czynić tego, co chce. W przeciwnym razie nie byłoby to prawdziwą darowizną. Natomiast prawdziwa darowizna to ciągłe poświęcenie własnej woli temu, któremu została oddana.
Tym właśnie jest męczeństwo ciągłej czujności, które dusza znosi dla Boga. 13 września 1904 roku. Odzwierciedlają to także słowa świętego Pawła. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Nie oznacza to, że mamy nie jeść ani nie pić. Dlaczego więc to czynimy? A właściwie dla kogo to czynimy? Jeśli czynimy to dla nas samych, przegrywamy. Czyńmy to dla Pana. A jeśli czynimy to dla Niego, czyńmy to dlatego, że On pragnie uczynić to za naszym pośrednictwem i przez to chce być uwielbiony. Powinniśmy we wszystkim, co robimy, powinniśmy zadawać sobie to właśnie pytanie, dla kogo to czynimy, jaka jest intencja tego, co czynimy. Czy jest to dla Jezusa, czy dla kogoś innego? Czy Jezus stoi na pierwszym miejscu? Powinniśmy we wszystkim, co robimy, powinniśmy starać się czynić wolę Bożą. Powinniśmy starać się przynieść radość Jezusowi. A kiedy On będzie szczęśliwy, kiedy będzie widział spełnienie w nas swojej woli, kiedy będzie widział w nas realizację Jego Królestwa i przez to On będzie w nas uwielbiony. Dlatego we wszystkim, co robimy, wzywajmy Jezusa, aby to On czynił w nas to, co czynimy. Wszystko powinniśmy czynić z zamiarem czerpania z Jezusa życia każdego naszego czynu. Powinniśmy nie tylko być czujni, lecz także mieć intencję czerpania życia z Jezusa w każdym naszym czynie i mieć intencję czynienia wszystkiego w Jego człowieczeństwie, będąc dla Niego zasłoną, która Go zakrywa. Dlatego On mówi: Moja ukochana córko, zobacz, w jak ścisłej jedności z Tobą żyję. Taką chcę Ciebie, całkowicie ze mną zjednoczoną i we mnie wtuloną. I nie myśl, że masz to czynić tylko wtedy, gdy cierpisz lub się modlisz. Powinnaś natomiast czynić to zawsze, zawsze, kiedy się poruszasz, kiedy oddychasz, kiedy pracujesz, kiedy jesz, kiedy śpisz. Wszystko, wszystko masz czynić, jak gdybyś czyniła to w moim człowieczeństwie, jak gdyby twoje czyny wychodziły ze mnie, a ty nie była niczym innym, jak tylko łupiną.
A kiedy łupina Twojego dzieła się rozerwie, powinien się ukazać owoc dzieła Bożego. I powinnaś to czynić dla dobra całej ludzkości, aby moje człowieczeństwo jak żywe znalazło się pośród ludzi. Cokolwiek wykonujesz, nawet najmniej znaczące czynności, z zamiarem uzyskania ode mnie życia, Twój czyn zdobywa zasługi mojego człowieczeństwa, ponieważ ja, będąc Bogiem i człowiekiem, wszystko w sobie zawarłem. W swoim oddechu zawarłem oddechy wszystkich, w swoim ruchu ruchy wszystkich, w swoich czynach czyny wszystkich, a w swoich myślach myśli wszystkich. Tak więc uświęciłem je, przebóstwiłem i za nie zadośćuczyniłem. Jeśli we wszystkim, co czynisz, czerpiesz ode mnie swoje działanie, także i ty obejmujesz i zawierasz w sobie wszystkie stworzenia, a twoje działanie rozchodzi się dla dobra wszystkich. Dlatego też nawet jeśli inni nie dadzą mi niczego, ty dasz mi wszystko. 28 listopada 1906 roku. Co zatem mówi nam Pan? Czerp ode mnie wszystko, co czynisz, to znaczy wzywaj mnie, abym czynił w tobie to, co masz czynić. Czerp twoje myśli z mojego umysłu i tym podobne. Podsumowując, Bóg nieustannie się nam oddaje i dlatego i my powinniśmy Mu się nieustannie oddawać. Nasze życie powinno być zatem nieustannym powrotem do Boga. Z naszej strony potrzebne są pragnienie i gotowość. Intencja i czujność są drogą do doskonałości.